Więc on uruchamia w zasadzie wszystkie systemy obronne, które są w organizacji, więc powoduje, że skuteczność tego ataku jest ograniczona. Choćby dlatego, że właśnie włączają się systemy obronne.
Silni w I T o technologiach. Sezon piąty. Cyberbezpieczeństwo.
Dzień dobry. Witam w piątym odcinku piątego sezonu Silni w I T o technologiach. Ja nazywam się Artur Butryn i jestem pracownikiem Biura Cyberbezpieczeństwa. Dzisiaj opowiemy Wam trochę o manualnych testach penetracyjnych i przybliżymy Wam dzień z życia pentestera. A ze mną dziś gość specjalny, maestro manualnych testów bezpieczeństwa Jarosław Pięta z Biura Cyberbezpieczeństwa. Cześć Jarku.
Cześć Artur, witaj.
Pamiętasz może moment, kiedy po raz pierwszy pomyślałeś, okej, ja chcę w życiu łamać systemy?
Oj tak, to było niedawno, jakieś dwadzieścia lat temu. I ta pasja została mi do dzisiaj.
Powiedz proszę, jak definiujesz manualny test penetracyjny? Czy to wciąż taki ludzki dodatek do automatyzacji, czy raczej kluczowa metoda weryfikacji bezpieczeństwa aplikacji?
W żadnym wypadku to nie jest ludzki dodatek do automatyzacji. Testy manualne opierają się przede wszystkim na wiedzy i doświadczeniu pentestera. Automat jest narzędziem, które pomaga, natomiast ono nie zastępuje pentestera. Testy manualne mają szeroki zakres i są w stanie wykonać, sprawdzić praktycznie dowolny aspekt badanej aplikacji. Automaty natomiast, obecne automaty jakie są, mają bardzo, bardzo ograniczone możliwości testowania. Są w stanie wskazać potencjalne problemy, ale one wszystkie wymagają manualnego sprawdzenia i potwierdzenia, że rzeczywiście tam, tam jest podatność.
Jasne. Często mówi się o takiej intuicji pentestera. Co to właśnie znaczy w praktyce? Jak odróżnić doświadczenie od czystego strzelania po endpointach?
Intuicja pentestera to jest coś, co nabywa się z wiekiem, z doświadczeniem, z ilością wykonanych testów, z badaniem aplikacji i różnych technologii, w których są te aplikacje napisane. Automat jest w stanie zbadać w miarę powierzchownie każdą aplikację, którą mu się wskaże. Natomiast pentester posiadający doświadczenie i znajomości dogłębne technologii, którą bada, jest w stanie sprawdzić i wyszukać podatności, które tam są. Jeżeli ma wiedzę, jakie są podatności w danej technologii, no to ta jego intuicja w tym momencie jest wzmocniona i może bardzo szybko i sprawnie znaleźć podatności, które są w tej aplikacji i wyeksploitować je.
Jasne. Nieraz masz tak, że wystarczy, że spojrzysz na ekran logowania i wiesz, że już nie będzie dobrze.
No oczywiście to się zdarza, szczególnie jak już w oknie logowania widać technologię, która ma piętnaście lat i znane podatności. I czasami test w zasadzie jest rozstrzygnięty po pierwszym uruchomieniu aplikacji.
Hmm. A powiedz, który moment w takich manualnych testach bezpieczeństwa daje Ci największą frajdę? Znalezienie podatności, potwierdzenie exploitu, czy może moment, gdy klient mówi, to niemożliwe?
Wszystkie te trzy rzeczy są fajne, natomiast tak naprawdę największą frajdę w penteście sprawia mi rekonesans, czyli to rozpoznawanie, sprawdzanie, jak aplikacja działa, zrozumienie jej budowy i później odnajdowanie tych miejsc, które mogą sprawiać problemy z punktu widzenia bezpieczeństwa i potwierdzenie, że rzeczywiście tak jest, że to, co jak gdyby wymyśliłem sobie, że tutaj może być słaby punkt, ono rzeczywiście jest tym słabym punktem i tam jest podatność, albo nawet kilka podatności.
A powiedz proszę, co najbardziej niedoceniane w pracy pentestera jest? Cierpliwość, kreatywność czy odporność na deadline'y? Co jest tutaj cenne? Jaka umiejętność? A co niedoceniane, tak? Jakby.
Tak, znaczy rzeczywiście pentesty mają deadline'y i to jest ten, to jest ten element, który no jest stresujący, bo w momencie, kiedy trzeba skończyć test do dnia i godziny, no powoduje, że czasami jak gdyby jakość pracy oddaje się niepełny raport, bo po prostu nie zdąży się wszystkiego sprawdzić. Natomiast tutaj trzeba sobie radzić w ten sposób, żeby zaczynać od tych najniżej leżących owoców, ale tych największych owoców, czyli te, które rzeczywiście mogą sprawiać największe pro-, potencjalne problemy bezpieczeństwa. Mając krótkie okno czasowe, zacząć od tych rzeczy najpoważniejszych, tak żeby właśnie spriorytetyzować sobie zadania, usuwać czy wykrywać jak gdyby te naj-, najpoważniejsze podatności w pierwszej kolejności.
A powiedz proszę, gdzie kończy się test, a gdzie zaczyna incydent? Czy zdarzają się takie sytuacje, że W trakcie wykonywania testu no, czujesz, że taki incydent powinien zostać zgłoszony i że testy gdzieś mogłyby zostać przerwane, a i trzeba się zająć incydentem, obsługą.
Oczywiście, że tak. Szczególnie jeżeli się wykrywa krytyczne podatności w aplikacji, to jeszcze produkcyjnej aplikacji, tam gdzie jest możliwy wyciek danych, widać, że sposób uzyskania tego dostępu do danych no jest na tyle nieskomplikowany, że on mógł być również wykryty przez osoby postronne, ewentualnie przez atakujących. Po wykryciu tego typu podatności no, trzeba to natychmiast zgłaszać do właściciela biznesowego aplikacji, tak aby zostało to zweryfikowane, czy właśnie nie nastąpiła gdzieś jakaś kompromitacja tych danych i czy nie trzeba podejmować natychmiastowych środków zaradczych.
Okej. Powiedz proszę, co cię bardziej motywuje? Chęć wykrywania błędów, czy może satysfakcja z udowodnienia, że się da?
Tutaj, znaczy ja uważam, że rolą pentestera jest prewencja, czyli wykrywanie podatności, które są w tej aplikacji i ochrona systemu, który jest testowany, tak aby ci źli nie wykorzystali istniejących podatności w tym systemie przeciwko naszej organizacji, czy tej organizacji, która jakby zleciła test i której aplikacja jest badana.
Jasne. A jak wytłumaczyłbyś na przykład babci, czym zajmuje się pentester? Co byś powiedział? To samo co deweloperowi, czy może coś innego?
Babci to bardzo prosto można wytłumaczyć. Pentester jest trochę jak ślusarz. Ślusarz to jest osoba, która otwiera zamki wtedy, kiedy właściciel o to poprosi. A złodziej to jest ten, który robi to samo co ślusarz, ale otwiera wtedy, kiedy właściciel o to nie poprosi. I pentester jest właśnie takim ślusarzem. Otwiera systemy, ale na zlecenie tej osoby, która jest właścicielem aplikacji i na to pozwala.
No, świetne porównanie. A powiedz, ile procent twojej pracy to faktycznie hakowanie, a ile to logistyka, przygotowanie, raportowanie, tłumaczenie ludziom, że ta podatność to podatność?
Znaczy same testy to jest około sześćdziesiąt procent, tak szacuję, około sześćdziesiąt procent czasu pracy. Reszta to jest rzeczywiście ta część logistyczno-spotkaniowa, czyli tłumaczenie, na czym polega ta podatność. Coraz rzadziej, ale również zdarza się udowadnianie, czy konieczność udowadniania, że to rzeczywiście jest podatność. Mówię coraz rzadziej, dlatego że świadomość tutaj właścicieli biznesowych, osób odpowiedzialnych za aplikacje bardzo, bardzo rośnie. W związku z tym ich wiedza również na temat cyberzagrożeń jest coraz wyższa i przez to zrozumienie tego, co dostają w raporcie, no bardzo, bardzo rośnie i to pomaga w mojej pracy.
Jeżeli moglibyśmy troszkę o warsztacie porozmawiać, byłbym wdzięczny i jeżeli mógłbyś zdradzić rąbka tajemnicy, jak wygląda twój setup testowy, jakie urządzenia, systemy, narzędzia, co zawsze masz w gotowości?
W gotowości mam zawsze komputer z maszynami wirtualnymi. Te maszy- mam ich kilka, one mają różne konfiguracje przygotowane pod różne typy testowanych aplikacji. Więc w zależności od tego, jakie jest zlecenie na jaki system, no to odpalam odpowiedni zestaw narzędzi.
Jasne. A gdybyś miał się ograniczyć do jakiegoś minimalnego setu, dwóch, trzech narzędzi w takim manualnym pentestingu, z czego byś skorzystał?
Jezu, tylko trzy? <laughs> To, to bardzo trudne pytanie.
Trudne będzie.
To znaczy, no pierwsze to na pewno byłby mój komputer ze wszystkimi maszynkami wirtualnymi. Czy to jest już, może tak być?
Jasne. Tak, tak, no może, jeżeli mówimy o tym, to jak najbardziej.
Więc to w tym momencie na pewno komputer. No i wtedy można myśleć o dodatkowych urządzeniach wspomagających urządzenia do monitorowania, kopiowania, sczytywania kart dostępowych, urządzenia do monitorowania transmisji radiowej, wychwytywania tych sygnałów radiowych, które są, czy urządzenia do klonowania pilotów zdalnego dostępu, kart i otwierania szlabanów dostępowych i tym podobnych rzeczy.
No, brzmi groźnie. Myślę, że żeby zgromadzić ten cały arsenał, to potrzebny byłby jakiś magazyn. To nie mały. No.
Wbrew pozorom te urządzenia nie są duże, no bo to są właśnie urządzenia takie pentesterskie, więc one się mieszczą w kieszeni, na dłoni, no czasami w walizeczce, ale nie dłużej.
Jasne, jasne. A powiedz, manualne testy to głównie logika. Jak podchodzisz do analizy aplikacji, zanim w ogóle zaczniesz testować? Czy to jest jakby istotny element takich manualnych testów?
Jest bardzo istotny i ja przed testami zawsze proszę o spotkanie z właścicielem biznesowym i analitykiem właśnie biznesowym, który wytłumaczy, jak ta aplikacja działa, do czego ona służy i przedstawi proces biznesowy, który ta aplikacja realizuje. Wtedy ja mam wiedzę, jak aplikacja działa, do czego ona służy. Mając informację o procesie biznesowym, który ona realizuje, jestem w stanie opracowywać jakieś strategie ataku czy zmian nieautoryzowanych w tym procesie i sprawdzenie, czy to rzeczywiście się uda. Także tutaj prowadzenie biznesowe jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
Czyli bardzo dużą wagę przykładasz do tego, co zbierzesz na początku i to jest ci pomocne w dalszych scenariuszach.
Tak. Znaczy, ja uważam, że same testy tylko techniczne są niepełne, bo w naszej pracy, kiedy pracujemy w instytucji finansowej, gdzie mamy bardzo rozbudowaną logikę biznesową, również jak gdyby mogą być zagrożenia, cyberzagrożenia związane właśnie z błędami albo w implementacji, albo w możliwości jakichś nieuprawnionych zmian właśnie w tej logice biznesowej. I to również powinno być sprawdzane.
Czyli częściowo też masz taki, musisz posiąść taką wiedzę biznesową typowo i wiedzieć, jak się poruszać, gdzie wyjść poza ramy, gdzie zachować się inaczej niż taki standardowy użytkownik.
Tak, no ja pracuję ponad dwadzieścia pięć lat w sektorze ubezpieczeniowym i ja znam te produkty ubezpieczeniowe, ale również produkty finansowe. Znam regulacje, które tutaj nas obowiązują, K N F, DORA i inne. I jak gdyby rozumiem wymagania nie tylko techniczne, ale również staram się zrozumieć wymagania biznesowe dla tych aplikacji i wtedy to sprawdzam. Jestem również audytorem I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden, czyli normy bezpieczeństwa, i tutaj jest to również audyt procesów biznesowych, więc w tym momencie, wiedząc, jak aplikacja działa, staram się zrozumieć proces biznesowy, który ona realizuje, i sprawdzam, czy rzeczywiście tak to działa w tej aplikacji.
Widzę, że nie bez przypadku na początku to wprowadzenie z Maestro. Powiedz proszę, czy masz jakieś ulubione sztuczki lub takie nietypowe payloady, które dają ci przewagę w testach? Oczywiście bez zdradzania szczegółów jakichś.
Oczywiście, mam na każdej wirtualce mam te payloady i te sztuczki poinstalowane i jak najbardziej tak. One są już u mnie na, na moich wirtualkach, one są podzielone na poszczególne technologie i te systemy, znaczy rodzaje technologii, na których one działają, i jak najbardziej w czasie testów korzystam z nich, sprawdzając, czy te badane systemy są na to podatne. No i to są gotowce, ale również są to częściowo payloady pisane przeze mnie. Jeżeli aplikacja jest podatna na gotowca, no to jest bardzo duży problem, no bo gotowiec jest pobierany z internetu. Jeżeli jest podatna na mój, no to jest trochę mniejszy problem, ale również jest, no bo napisałem go.
A jak mógłbyś ocenić skuteczność manualnych technik wykrywania błędów w porównaniu z automatycznymi skanerami?
Stosunkowo niedawno robiliśmy próbę właśnie z automatycznych skanerów, które miały wykrywać podatności w istniejącej aplikacji, takiej, którą testowałem wcześniej manualnie. Wykryłem w tej aplikacji kilka istotnych podatności, które właściciel usunął. Natomiast do testów tych skanerów użyliśmy jeszcze niezałatanej aplikacji, właśnie po to, żeby sprawdzić skuteczność tych skanerów i porównać je z testami manualnymi. No niestety automaty nie wykryły tych najpoważniejszych rzeczy, wykryły tylko najprostsze podatności, takie bardzo, bardzo techniczne, które tak naprawdę tutaj same z siebie nie stanowiły większego zagrożenia. One były problemem właśnie dopiero przy tych podatnościach poważnych. I również one były furtką do tego, żeby odpalić te podatności poważne.
Okej. A powiedz proszę, może coś teraz z obszaru raportowania. Co według Ciebie odróżnia dobry raport takiego manualnego testu od jakiegoś raportu z narzędzia, przykładowo Burpa, gdzie też można byłoby powiedzieć, że test mógłby być robiony w manualny sposób, ale zapewne Twoje oko od razu dostrzega taki raport, przy pomocy jakich technik był realizowany.
Czytelność. Raport z automatu ma sztampową treść z jakimś tam linkiem do odwołania do, do czegoś na zewnątrz i w zasadzie jeżeli nie ma się wiedzy takiej fachowej, ewentualnie nie zna się tego systemu, niewiele można z tego skorzystać, zrozumieć. W przypadku testów manualnych i raportów wykonywanych manualnie, to pentester wpisuje do raportu informacje dla konkretnego klienta i do tego, czego on potrzebuje, więc w tym momencie raport z testów manualnych poza informacjami technicznymi ma również informacje biznesowe, które będą przydatne dla właściciela tej aplikacji, tak żeby podatność rozumiał nie tylko administrator, ale również osoba biznesowa.
Jasne. Czy jesteś w stanie od razu dostrzec taki raport tworzony w nie do końca manualny sposób albo przy pomocy szerszych technik manualnych, no i wiesz, z czym to się wiąże, tak, że to nie jest...
Tak. Tak, to widać, to widać. Zresztą w tej chwili też pojawiają się już raporty tworzone przez sztuczną inteligencję, czyli to jest jak gdyby rozszerzenie tego raportu z Burpa, tak mówiąc kolokwialnie, wzbogaconych jeszcze o kilka przykładów, branych przez sztuczną inteligencję i po tym to widać, że te przykłady często są niemiarodajne albo nietrafione, bo sztuczna inteligencja ma problem z powiązaniem tego, co zostało wykryte przez Burpa, z przykładami, które są w internecie, które ona zebrała i tam doładowała.
Okej, ciekawe, ciekawe spostrzeżenia. Powiedz, jak walidujesz core podatności, tak żeby, nie wiem, nie przesadzić w niektórych przypadkach, jest zbyt duży albo za niski? Czy robisz jakieś P O C, opierasz się na ocenie, w kontekście ryzyka?
Tutaj korzystam z metodyki C V S S, która bardzo ładnie określa, jaki jest zakres tej podatności i na tej podstawie określa jej krytyczność. To jest taki punkt wyjścia. Natomiast no, do tego należy jeszcze wziąć jakiś impact na biznes, czyli jaki to ma wpływ. Jeżeli ta podatność również jest destrukcyjna dla biznesu, który ta aplikacja obsługuje, no to trzeba to wziąć pod uwagę, jak gdyby w tym momencie podnieść wagę tej podatności.
A powiedz, ile czasu poświęcasz na retest, weryfikację poprawek, bo zapewne później po takim teście właściciel poprawia te rzeczy, przekazuje do tego. Czy to jest, trwa tyle samo, czy...
Standardowo mniej więcej połowę czasu, ale to wszystko zależy od tego, jak zostało zrobione te poprawki, przepraszam, bo jeśli jakość poprawek jest niska, no to retest trwa prawie tyle samo co test, bo w tym momencie potwierdza się, że podatności nadal występują, czyli trzeba wykonać niemalże te same testy, które były robione w czasie testu.
Super. A powiedz, twoim zdaniem takie testy manualne można wpisać w cykl życia aplikacji, czy da się robić takie te testy literacyjne zamiast raz do roku?
Znaczy powinny być, w mojej ocenie powinny być wpisane w cykl życia aplikacji. Jeżeli im rzadziej są wykonywane te testy, tym gorzej dla aplikacji, dlatego że w tym momencie jej rozwój nie jest kontrolowany od strony bezpieczeństwa i może to doprowadzić do tego, że deweloperzy nawet nieświadomie albo po prostu idąc na skróty wprowadzili do dobrej aplikacji w czasie cyklu rozwojowego jakieś podatności, które już w niej po kolejnej zmianie występują i które no, zagrażają w tym momencie tej aplikacji i mogą zostać wykorzystane przeciwko właścicielowi biznesowemu i organizacji.
Czyli przy każdej zmianie, przy każdym jakimś elemencie, który ma wpływ na bezpieczeństwo, taki test się powinien wydarzyć i, i to powinien być w cyklu życia.
Tak. Powinna być w cyklu życia, to takie przysłowiowe raz do roku, to jest w mojej ocenie no takie absolutne minimum, bo tak naprawdę po każdej istotnej zmianie powinien być wykonywany test bezpieczeństwa. Najlepiej również automatyczny, ale automat powinien być pierwszym jakby testerem, natomiast człowiek, manualny pentester na końcu.
Jasne. Powiedz, zdradź może nam, jakie są największe bariery komunikacyjne między pentesterem a zespołem deweloperskim? Ile razy musiałeś tłumaczyć, że to nie false positive, że ta podatność rzeczywiście istnieje?
Tutaj mamy inne punkty widzenia pomiędzy deweloperem a pentesterem. Deweloper chce stworzyć funkcjonalność i sprawić, że, że ona działa. I to jest dla niego najważniejsze. Natomiast pentester w czasie swoich testów pokazuje, że owszem działa, ale można ją nakłonić do tego, że działa źle albo działa wręcz nieprawidłowo i może posłużyć na przykład do wycieku danych. Dla dewelopera najczęściej oznacza to dodatkową pracę, bo musi to, co stworzył, musi poprawić. Więc dlatego tutaj te stoimy jak gdyby troszkę po przeciwnych stronach barykady.
To jest takie naturalne, że się ktoś broni, bo nie chce tam.
Tak. Tutaj no, musimy sobie znaleźć kompromis i się dogadać, czyli jak gdyby przekonać dewelopera, że zostawianie aplikacji z podatnościami bezpieczeństwa, szczególnie krytycznymi podatnościami bezpieczeństwa, to nie jest dobry pomysł i że należy to naprawić.
Jasne. A wracając do tego, do tych testów w ramach cyklu życia aplikacji, to powiedz, jak przekonać zarząd, że manualny pentest to nie jest dodatkowy koszt, tylko inwestycja w realne ryzyko?
Wydaje mi się, że tutaj najprostszą odpowiedzią są po prostu straty finansowe, które mogą wynikać z wycieku, z materializacji się cyberzagrożeń. Już w trakcie tutaj nawet naszej pracy w P Z U kilka firm, z którymi współpracowaliśmy, zniknęło z rynku tylko dlatego, że miały właśnie, było do nich udane włamanie. Kilka z tych firm audytowałem i wskazywałem im podatności krytyczne, które były w ich systemach, natomiast zostały zignorowane. Te firmy już nie istnieją na rynku. Szczególnie dzisiaj, kiedy toczy się za naszą wschodnią granicą wojna i tutaj jesteśmy atakowani przez przeróżne grupy przestępcze, kiedy aktywność i wzrost cyberzagrożeń no, jest znacznie, znacznie większa niż przed rokiem dwudziestym drugim, no, należy się temu bardzo bacznie przyglądać i stosować maksymalną tutaj prewencję właśnie w obszarze cyberzagrożeń, tak aby no, nie dopuścić do tego, żeby cyberzbóje nam się wbili do systemów i no, zrobili po prostu krzywdę naszej organizacji.
Powiedz proszę, gdzie dziś przebiega granica między pentestingiem a red teamingiem? Czy organizacje to w ogóle rozumieją?
Red teaming jest testem, jak sama nazwa wskazuje, wykonywanym przez zespół, więc automatycznie jest to test droższy, bo jest więcej ludzi.
Stąd też jak gdyby organizacje, patrząc tylko i wyłącznie przez pryzmat pieniędzy, zdecydowanie mniej to zlecają. Natomiast testy red teamingowe są chyba najpełniejszym zakresem testów, bo one jak gdyby w pełni pokazują to, co potencjalnie atakujący może zrobić. Tutaj nie ma tylko ataku na samą aplikację przez pojedynczego pentestera. Tutaj może być wręcz atak na całą organizację, od jej ochrony fizycznej poprzez infrastrukturę wewnątrz tej organizacji i testy systemów zewnętrznych, które są w internecie. Więc tutaj można zrobić w teście red teamingowym pełny przegląd zabezpieczeń całej organizacji we wszystkich jej aspektach.
Jak widzisz przyszłość manualnych testów? Czy A I, L L M-y, systemy agentowe stanowią realne zagrożenie w pracy pentestera?
Na dzień dzisiejszy nie. Natomiast to są narzędzia, które wspomagają. Tak jak Excel zastąpił kalkulator, ale nie zastąpił księgowego, tak samo tutaj L L M będzie wspomagał pentestera, natomiast nie zastąpi go. L L M bazuje na informacjach zebranych gdzieś z boku i na tej podstawie jest w stanie wykonać sprawnie ileś tam prób ataków różnego typu. Natomiast to nadal nie jest jeszcze pełny test. Poza tym taki test wykonany przez L L M bardzo, bardzo dużo hałasuje, wprowadza zapisów w logach i jest bardzo widoczny. Więc on uruchamia w zasadzie wszystkie systemy obronne, które są w organizacji, więc powoduje, że skuteczność tego ataku jest ograniczona. Choćby dlatego, że właśnie włączają się systemy obronne. L L M w umiarkowany sposób na to potrafi zareagować, szczególnie że systemy obronne są uśpione i czekają dopiero na zdarzenie, więc L L M nie wie o nich, dopóki one się nie włączą. L L M-y sobie bardzo fajnie radzą w zadaniach typu Capture the Flag, gdzie te zadania są zestandaryzowane, wiadomo mniej więcej, na czym te zadania polegają i po zebraniu bazy iluś tam takich zawodów L L M-y bardzo sprawnie rozwiązują zagadki na podstawie tego, co było wcześniej. W, w żywych systemach, w, w żywych środowiskach, szczególnie dużych organizacji, no nie jest tak, bo nie ma dwóch takich samych organizacji i dwóch takich samych środowisk informatycznych, więc tutaj jest wymagana wiedza ludzka i rozpoznawanie tego systemu, który się bada, po kolei wszystkich jego składników i zasad, które nimi rządzą. Jeżeli tego się nie zrobi, no to ten test będzie bardzo powierzchowny.
Okej. A co powiedziałbyś komuś, kto twierdzi, że taki skaner automatyczny wystarczy, żeby spać spokojnie?
No, że ma bardzo mocne nerwy, bo to nie jest rozwiązanie. Skaner automatyczny jest tylko początkiem, to jest w zasadzie rekonesans, który, to taka pierwsza faza rekonesansu, który pokaże, jakie usługi, z jakimi usługami ma się do czynienia i ewentualnie jakie to usługi mogą mieć podatności, ale mogą mieć, ale wcale niekoniecznie mają.
Jasne. Czyli rozumiem, że to jest coś takiego, jak ktoś przyjmuje taką, takie zasady, założenie, to jest takie security by P R.
Tak, no bo jeżeli ktoś uważa, że jeżeli puści sobie jakieś najprostsze narzędzie w stylu Nmap, wykryje sobie kilka portów otwartych i to jest jego test bezpieczeństwa, no to, to ten ktoś się myli, bo sam fakt występowania portów nie jest podatnością, ale podatności są związane z usługami, które są pod spodem i to trzeba zbadać.
Jasne. I na koniec proszę powiedz, jaki exploit byś pokazał juniorowi, żeby zakochał się w pentestingu?
Oj, bardzo dużo. Bo tutaj te podatności, które są, jest mnóstwo i najchętniej ja bym polecił taką gotową aplikację Juice Shop. To jest aplikacja z OWASP-a, aplikacja, która ma mnóstwo podatności, chyba większość tych, które są znane, i to jest aplikacja, którą można hakować na wiele, wiele sposobów i tutaj testować w zasadzie dowolne techniki i narzędzia. I daje to bardzo dużą satysfakcję, bo jest proste i uzyskuje się fantastyczne wyniki.
Super. Ślicznie dziękuję za dzisiejszy wywiad. Dzięki wielkie.
Ja również bardzo dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.